Pierwszy zestaw gotowy.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Ty też złap pysznego hot doga z aromatyczną kawą w zestawie za jedyne dziesięć złotych z aplikacją Orlen Witaj.
Pożycz trzy tysiące do lutego. R R S O zero procent.
Dziękuję, że dbasz o moje zdrowie.
Kaszel ginie po Flegaminie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowy program w Patryk T V dwa. Polacy za granicą. Jutro o ósmej pięćdziesiąt w Patryk T V dwa.